Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Dzisiaj, jejku, w końcu zaczniemy od komentarzy do komentarzy, gdyż w końcu coś się dzieje pod naszymi odcinkami. I zaczynam od komentarza najświeższego, czyli ktoś napisał, że gdy narzekali na Bitcoina, wiedziałem, że wszystko jest w normie. Teraz, gdy, gdy kryptowaluty są według tego kanału alternatywą, uważam, że źle się dzieje. Jesus, ktoś coś źle zrozumiał. Powiedzieliśmy jedynie, że kryptowaluty będą dalej istnieć, ale będzie je można wymieniać tylko na inne kryptowaluty. Posługując się językiem Cezarego Grafa, krasnale będzie można wymieniać na inne krasnale, natomiast będzie odcięta możliwość dla dobra oczywiście krasnali wymiany na jakieśkolwiek inne dobra. Także nie, nie, nie. Trzymamy się jak najbardziej z daleka, oprócz jednej, którą mamy sto procent posiadamy. Jest to waluta spiskownik. A na razie jej nie rozprowadzamy, bo jeszcze jest zbyt mało warta. Jak kilka transakcji przeprowadzimy sami z sobą, to będziemy wtedy ją próbować opchnąć wam. A, ale do tego czasu sza. O złożę Dębieńsko, tak, wiem, teraz będziemy płacić, niestety, ale to na razie jest w arbitrażu, tak? Jeszcze tam się odwołujemy, jeszcze coś. Niemniej, kurczę, tak, właśnie to jest ciekawe, że hmm, dziwnym przypadkiem za Donalda zawsze ci Niemcy, nawet jeśli chodzi o węgiel, polski węgiel, no są do przodu. Odnośnie Buffetta, tak, on oczywiście rozda większość kasy i chyba dzieci tam powycinał w ogóle z większości praw do tego, co on tam zebrał. Niemniej, no przecież nie zacznie się nagle zachowywać irracjonalnie. On działa wedle pewnego algorytmu, który ma, że tak powiem, pod skórą i, i zawsze będzie według niego działał, bez względu na to, ile ma lat. No chyba że rzeczywiście demencja go dopadnie, ale nie wygląda na to przynajmniej. Więc jego poczynania mają jak najbardziej same walory edukacyjne dla tych, którzy chcą rzeczywiście długoterminowo inwestować, a nie spekulować. Także jeśli się możemy czegoś nauczyć, tak, bo tutaj poniżej znowuż ktoś pisze, siemka, przyjmijmy, że rynki walą na twarz, co jeszcze by wrzucić poza złotem, żeby na tym zarobić. No właśnie, jeśli bardzo mocno rąbnie, to pamiętajcie, giełdy też się zatrzymają. Dostęp do tego wszystkiego będzie bardzo ograniczony, czyli na zwykłe czasy powiedziałbym tak, U V X Y, S P X U, super. U nas to też cały czas wisi gdzieś tam pewnie, e, nawet nie sprawdzam, ale wisi. E, tyle, że no właśnie, jaki będzie szansa odzyskania tego? Natomiast no zobaczcie właśnie, co robi Buffett. Zbiera pieniążki na kupce i rączki pod tyłkiem, no. I czeka na rozwój wypadków, żeby mu czasem za wcześnie nie przyszło do głowy wejść w ten, w ten, w ten bałagan. Natomiast, no mówię, nawet moje dziecko ostatnio dostało tam jakieś większe prezenty od, od dziadków i, i, i się pyta, czy może nie jest warto kupić złoto w tej chwili. No sobie myślę, kurczę, jakby mu to powiedzieć? No w tej chwili to nie wiem, bo W pierwszej chwili zobaczcie, co się zadziało nawet za kowida. Ja nie mówię, że teraz będzie tak samo, ale jest tam jakaś lekcja, że tam srebro w pewnym momencie staniało do, daje się, dwunastu dolarów, spadło z osiemnastu. Pamiętam, bo kupowałem wtedy na Allegro jakieś, nie wiem, srebrne monety typu, nie wiem, rycerz, które były, kurczę, poniżej ceny kruszcu. W ogóle była panika, ludzie się po- pozbywali. A dlaczego tak się dzieje? Powtórzmy to jeszcze raz. Jeśli ktoś ma jakikolwiek zdywersyfikowany problem, portfel i nagle i obligacje wycinają mu numer, bo zamiast oblig- oprocentowanie iść w dół, jak Bozia nakazała, tak? W związku z czym obligacje cena rośnie. No to tutaj, jak dzisiaj doniósł mi jeden ze spiskowników, już <clears throat> prawie cztery przecinek osiem dotykamy na dziesięciolatkach w Stanach. Więc na obligacjach w dupę, na akcjach w dupę. No to przepraszam, z czego pokrywać te straty, czy jakieś marginy, nie daj Bóg, jeśli ktoś ma jakiś lewar? No jedynie zostaje to, co się jeszcze jakoś trzymało, czyli no właśnie metale, srebro, złoto. I dlatego one również zjeżdżają w pierwszym chwili w kryzysie. Bo jeśli ktoś ma portfel zdywersyfikowany i nagle przychodzą do niego, no nie wiem, chociażby, nie wiem, do funduszu, który ma jakieś tam portfolio, tak? Klienci i mówią, no to my po- potrzebujemy wypłacić pieniądze, bo tutaj się coś źle dzieje. Ulegają panice i no i fundusz musi sprzedawać wszystko jak leci. Nawet prędzej będzie sprzedawał złoto i srebro niż te akcje, z których może odzyskać pięć centów za dolara. Więc jeśli dzisiaj miałbym mówić, czy warto jeszcze dzisiaj wejść w złoto, to może poczekajcie. Poczekajcie, jak ma rąbnąć, wtedy się zapakujcie w jakieś spółki wydobywcze czy spółki energetyczne, które mają elektrownie jądrowe. Na przykład Niemcy są już zesrani. Niemcy otwierają wszystkie elektrownie węglowe. Nie wiem, czy o tym dzisiaj jest w odcinku, czy w ostatnim było. Także węgiel jeszcze długo się będzie miał dobrze. Nic z tego nie będzie, z tego całego zielonego ładu. Wcześniej po prostu prądu zabraknie, żeby oni mogli utrzymywać systemy informatyczne niezbędne do kontrolowania każdego obywatela Unii. Czy on czasem w kominku nie pali złym pelletem, to znaczy nie niemieckim pelletem. Także dzisiaj być może najlepsze, co można zrobić, to po prostu wyjąć pieniądze z systemu, na pewno bankowego, być może na koncie maklerskim warto je przytrzymać, a jeśli myślimy o zakupie fizycznego złota, które w pierwszym momencie również powinno siąść wedle wszystkich znaków na niebie i na ziemi, no to jest gotówka rozwiązaniem, ale jest też rozwiązaniem dlatego, że będzie być może strasznie utrudniony dostęp do gotówki, jeśli rzeczywiście banki poczują. A dzisiaj już widzę to, wszyscy pod, pod, podejmują to, co my żeśmy wspomnieli w ostatnim odcinku. Jak wielkie będzie narażenie e, ubezpieczycieli w Stanach po tym, co się wydarzyło teraz w Kalifornii, czy nadal się dzieje. To jest kolejny, być może to jest ten czarny łabędź, być może za chwilę upadnie kilka towarzystw ubezpieczeniowych, ludzie się złapią za głowy i coś zacznie się dziać zupełnie jeszcze z niespodziewanego bardziej kierunku.
Ale tak naprawdę, jeśli miałbym w cokolwiek zainwestować parę groszy chociażby, to pomyślcie o tym, co się dzieje, kiedy naprawdę źle się dzieje, bo mi się to właśnie zaświeciła ta lampka dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy jakiś samolot spadł pod Smoleńskiem, nigdzie się nie można było dodzwonić przez kilka godzin, bo wszyscy chcieli sobie o tym powiedzieć. A także być może jakieś rzeczy, z którymi się można komunikować z rodziną, Um, tak, jakieś inne rzeczy, o których mówimy w naszych odcinkach, tych nie subiektywnikowych, tylko tych, o co należy zadbać. Już pomijam no, zdrowie, ale o te wszystkie podstawowe elementy, które służą temu, aby sobie poradzić te kilka dni, kiedy wszystko może zawieść, na przykład y, ściany, które wypłacają pieniądze, przestaną funkcjonować i tak dalej, i tak dalej. Ktoś pisze, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym nie było internetu, transakcji natychmiastowych i tak dalej, więc nie ma sensu tego porównywać moim zdaniem ze stanem obecnym. Oczywiście, że nie ma. Dlatego, gdyby to był tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty z jego uwarunkowaniami, to mielibyśmy krach już trzy lata temu, albo nawet w dwa tysiące dwudziestym. Natomiast ze względu na to, że mamy dostęp do internetu, do natychmiastowych przelewów, do pompowania kasy jednym dotknięciem magicznego przycisku na komputerze w Fedzie, to do dzisiaj się bujamy z tym wszystkim. Ale to nie jest rozwiązanie, to jest tylko przedłużanie agonii, więc być może lepiej, żeby się wydarzył ten dwudziesty dziewiąty, sytuacja by się już do dzisiaj być może w miarę oczyściła. Zobaczcie o Milei. Oczywiście to jest rok wyrzeczeń, rok być może nawet ludzi, którzy umierają bez... E, kilka osób na pewno musiało umrzeć, bo nie mieli dostępu do wszystkich świadczeń, jakie by mieli jeszcze za starego systemu. Ale dzięki temu cały system być może przetrwał i ma się dzisiaj lepiej. I dzisiaj Milei powoli jest uznawany za kogoś, kto dokonuje jakiegoś cudu gospodarczego. Nie, on skończył po prostu z deficytami. Jedna, jedyna rzecz, którą zrobił. Jasne, nigdy i tak by nie zadowolił wszystkich, więc od razu trzeba sobie powiedzieć, że dla pewnych ludzi na pewne rzeczy nie starczy. I tego właśnie nie umie zrobić system obecnie w porównaniu z tym, co się działo w roku dwudziestym dziewiątym. Wtedy nie mieli takiej kontroli, dzisiaj mają i, i się boją. Boją się, bo poniosą jakie konsekwencje? Polityczne, że jest tak zwana demokracja i oni stracą władzę po tym, co się wydarzy, więc naciskają na tych centralnych bankierów i tak dalej, i tak dalej. Mają do tego narzędzia. Poza tym nie wiem też, jak funkcjonuje ten globalny system tego wszystkiego. W związku z czym to, no właśnie, to jest taki rower, na który włożono już, nie wiem, z pół tony towaru. I teraz on się tak lekko chwieje na prawo, na lewo, balansują, balansują, ale w końcu na którąś stronę przeważy, nie będzie siły, która go podniesie. Także dwudziesty dziewiąty rok w porównaniu z dzisiejszym oczywiście, że ma się nijak. Natomiast problemy są dokładnie te same, tylko próbują je rozwiązywać. Moim zdaniem zupełnie niepotrzebnie. A czy internet ma przestać działać? Czy może? Oczywiście, można zabronić. Ktoś już w Unii zauważył, że to jakaś horrendalna rzecz, że Musk posiada większość satelitów. Do tego pływające jakieś statki widma, które kotwicami rwą te wszystkie kable. I przepraszam, za chwilę zobaczycie, że rzeczy, które się wam nie wyobrażają, że może nie być wody, internetu, że może nie być tego przysłowiowego teleranka któregoś dnia, tak? Albo że ściana nie wypłaci wam pieniędzy. Whatever. To się wszystko może wydarzyć. Ktoś pisze, jak można nazywać gotówką zapasy, zapisy w bankach czy u jakichś brokerów.
To są roszczenia, nie gotówka. No ale gotówka, już tak schodząc, to też jest y, tylko waluta. Tak naprawdę to są roszczenia do banku centralnego. Teoretycznie powinny być, tak jak kiedyś, roszczeniami do złoto, do złota w skarbcu banku centralnego, ale niestety są to tylko I O U i tam już nic za tym nie ma. Tam jest tylko, na tych papierkach jest zauf- wyrażone zaufanie do banku centralnego. Więc generalnie można, mówię, ekstrapolować a, to wszystko do jednej rzeczy i mówić właściwie o płynnych aktywach. Natomiast jak to nazwiemy, czy to jest gotówka, czy jakieś obligacje krótkoterminowe, czy coś tam, to już jest mniejsza z tym. Także dzięki za komentarze. A teraz przechodzimy już do naszych slajdów, które nam się tutaj przez weekend naplingły. A Eurodollar University, no już co odcinek to wrzuca coraz bardziej i bardziej mm, smutne informacje, jeśli chodzi o chińską gospodarkę i o, o tym, że właśnie jak zawsze chcieli pożar ugasić benzyną, ale tym razem chyba już nie wyjdzie. I jest, zdaje się, gorzej niż wszyscy przypuszczali. Właśnie wychodzimy już z tego korytarza nawet ustalonego przez Politbiuro, jeśli chodzi o kurs juana do dolara. I nie wygląda na to, aby tutaj udawało się tym powstrzymać. Tak jak widzimy, tu właśnie jest ta bazuka, którą wyciągnięto i ludzie pomyśleli, a może tym razem coś to zmieni. Nic to nie zmieniło. To werbalnie udało się na chwilę ugasić ten pożar, który teraz po prostu trawi już wszystko. I mamy co? Kurs jena mm, leży i kwiczy. I co mamy dalej? Politbiuro już reaguje i mówi, i że będzie luzować politykę monetarną, czego się nie spodziewano i co właściwie coś odwrotnego działo się przez ostatnie czternaście lat. Przy czym właśnie teraz, jak widzimy po wszystkich rynkach, niższe a, oprocentowanie nie oznacza, że to jest luzowanie polityki pieniężnej, ponieważ nikt nie będzie dawał kredytów, <laughs> więc można jedynie skupować obligacje rządowe i rząd będzie wydawał kasę, ale nic z tego powodu nie drgnie w gospodarce. Także jakby jest tak jak zwykle, ale trochę inaczej. Maneko prowadzi znowuż e, rozmowę z Davidem Jensenem, który opowiada o tym, jak to Larry Fink i jego e, pomagierzy edukowali premiera Wielkiej Brytanii na temat tego, że mu się za chwilę wykrzaczy L B M A. A L B M A to jest coś, co między innymi srebrem handluje i dziennie fizycznego srebra, to bo tam się nie handluje kontraktami, czyli takiego, które jest jakby dostępne, handluje się za dwa miliardy, dwa, nie, dwa miliardy uncji, tak? dwa miliardy uncji, podczas gdy w ogóle zaparkowanego srebra w, w L B M A jest, zdaje się, osiemset milionów uncji, czyli takie chyba mniej więcej roczne wydobycie. Przy czym i tak, y, większość z tego w ogóle jest, y, czyjąś własnością, więc to, co się tam wyczynia, biorąc pod uwagę, że stosunek właśnie też na innych rynkach papieru do fizyka jest na poziomie stu czterdziestu, tak jak wspomnieliśmy ostatnio, no to może być naprawdę ciekawie, kiedy ludzie zaczną po prostu wyciągać z tych skarbców resztki tego, co tam zostało jeszcze. Tutaj mam informację. British Gas ostrzega, że tylko na tydzień ma zapasów, jeśli będzie dalej tak chłodno. Pomyślcie, Wielka Brytania, dwudziesty pierwszy wiek, cywilizowany kraj z dostępem do własnych złóż ropy i gazu na Morzu Północnym, mówi, że ma na tydzień gazu. Pomyślcie, w jak ciemnej norze jesteśmy przez ten cały skam związany z ociepleniem klimatu. Któregoś razu przyjdzie naprawdę większy mróz i zaczną ludziom pękać rury w domach, tak jak w Teksasie, bo po prostu nie będzie ich czym ogrzać, ani nie będzie paliwa, ani nie będzie urządzeń, którymi można by je ogrzać. I co wtedy? Wszyscy włączą farelki? No to wysiądą sieci energetyczne, tak jak w Teksasie. Nie do pozazdroszczenia sytuacja dla Brytyjczyków, ale nas to również może czekać. Dalej tylko pozbawiajmy się wszystkich innych źródeł ogrzewania. Wszyscy się przestawmy na pompy ciepła i zobaczycie, jak to się skończy. Ktoś tam wspominał o cenach złota wyrażonych w funcie. Tutaj mamy, jak to wyglądało za ostatnie kilka lat. Jak widać, w tej chwili mamy all-time high, jeśli chodzi o ceny złota w funcie, także no chyba na wszystkich walutach w tej chwili jest podobnie, a niedługo właśnie to jeszcze może przyspieszyć, bo zdaje się właśnie no ten tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, który jest tak odsuwany, być może nie będzie już przed nim ratunku w tej jego najgorszej wersji, takiej być może a la Weimar Republic albo coś w tym stylu. Co my tu mamy? Jaka kara za samochód spalinowy? dziewięćdziesiąt pięć euro za każdy gram C O dwa. Dlaczego to pokazuję? To, to zmiany tych wszystkich przepisów, one cały czas uderzają w producentów aut, dlatego że uparli się, żeby was tych aut pozbawić. Okazuje się, że w skali roku za przekroczenie emisji C O dwa koncerny muszą płacić piętnaście miliardów euro, czyli płacą wszyscy, płacą w benzynie, płacą w podatkach, płacą absolutnie we wszystkim i jeszcze koncerny teraz będą płacić. No i jak to się skończy? No właśnie, zamknięcie dziesięciu europejskich fabryk motoryzacyjnych albo skokowy wzrost sprzedaży aut elektrycznych. <laughs> Tak, właśnie jak skończono wszystkie programy dopłat na auta elektryczne. De Meo prognozował, by koncerny mogły uniknąć płacenia kar, elektryki musiałyby opanować około dwadzieścia pięć procent europejskiego rynku. Hmm. Taki scenariusz wydaje się skrajnie nieprawdopodobny, bo aktualnie ich sprzedaż oscyluje w okolicy trzynastu procent. No, jest mniej niż skrajnie nieprawdopodobne, jest po prostu niemożliwe, także Europa będzie się zwijać. Za to będziemy mieli jedną wtyczkę do wszystkiego. I przymocowane nakrętki do butelek. Tymczasem komisarz, przez nikogo nie wybierany komisarz Unii, już były, na szczęście, ale Ci, co są, nie są lepsi. Pan Thierry Breton przyznaje, że to, co zrobili w Rumunii, czyli anulowali wybory, jak będzie potrzebne, zrobią i w Niemczech. Ta klasa polityczna nie kryje się z niczym. Komuna to przy nich byli papieże. Oni robią wszystko otwarcie i mówią, jak sobie z tym poradzą. Mówią, że będą fałszować wybory i w jaki sposób, i w jaki sposób będą naciskać. No, naprawdę. Nie wiem, co o tym myśleć i jaka przyszłość jest dla Polski w tym całym europejskim kołchozie. Bo ktoś się pytał ostatnio, czy stać nas na to, żeby wyjść z Unii. Moim zdaniem za chwilę nas nie będzie stać, żeby w tej Unii pozostać. A tutaj mam Kuczyńskiego znowuż, który w odpowiedzi, co czeka dolara, akcje i złoto w pierwszym kwartale tego roku, wzmiankuje, że boi się powtórki scenariusza sprzed stu lat. Czyli ten tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć jest jednak na stole, jeśli chodzi o rozwiązania, tak? Czyli to, co komentowaliśmy, to, co uważamy, że jest możliwe, no to inni też potwierdzają i to nawet tacy, że tak powiem, mainstreamowi coraz bardziej mm, analitycy, tak? Analitycy to się nazywa. Okej. Orlen przedstawił wyczekiwaną przez rynek strategię. A, uwaga, skumulowany zysk operacyjny ma wynieść od pięciuset do pięciuset pięćdziesięciu miliardów złotych w okresie dwadzieścia pięć trzydzieści pięć. Mhm. Jasne. Rynek nie przyjął jej z entuzjazmem. Kurs spółki spadał dwa procent, a godzinę przed zamknięciem giełdy półtora procent. Najmocniej ze wszystkich spółek wchodzących. Nikt nie wierzy Tuskowi, nikt nie wierzy jego prezesom, nikt nie wierzy w te e, prognozy pisane z palucha, gdzieś tam wyssane. E, jeśli zawsze mówił, że o, rynek to wszystko najlepiej pokazuje i tam się chwalił, co się dzieje, jak kogoś powołali, no to tu macie, pokazali strategię. Mhm, jasne. Zobaczymy te pięćset pięćdziesiąt miliardów jak świnia niebo. No szkoda Orlenu, szkoda, no. Za to możecie sobie kupić tam kawkę ze złotówką na Owsiaka. Ja nie wiem, czemu tylko Owsiak jest tak predestynowany do tego wszystkiego? Dlatego, że miał odpowiednio, że tak powiem, obsadzonych rodziców czy coś? Nie wiem. Może wy znacie odpowiedź. Dla mnie to on jest zwornikiem systemu, że nawet jak miał raz już zrezygnować ze wszystkiego, to mu ktoś chyba wytłumaczył, że panie Owsiak, pan nie może zrezygnować, bo pana spotka to co Adamowicza. No, on zrezygnował z bycia zwornikiem P O na Pomorzu i widzi pan? I on też tam szybko otrzeźwiał i dalej ciągnie to, z czego on się już miał odsunąć, on się od, od, już i co? No i będzie w tym do końca świata jeden dzień dłużej. Tymczasem Jesus Christ, Joe Rogan Experience, odcinek dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć. Kto? Mark Zuckerberg, który próbuje się tłumaczyć z tego, dlaczego robił cenzurę w internetach. Wow. Znaczy tak, być może jest kapitalistą, który wietrzy na tym, że na tym zmianie wiatru trzeba e, zmienić ożaglowanie i w, płynąć w drugą stronę, w związku z czym odwołuje te e, rady czynowników, które walczyły z dezinformacją <laughs> i Russian collusion i takie tam.
Ale moim zdaniem ten facet walczy o to, żeby nie oglądać świata w kraty, bo nie sądzę, żeby Trump miał jakieś skrupuły, żeby próbować go zamknąć. I na moim, na mój, na mój nos to on powinien skończyć za tą cenzurę, za pozbawienie ludzi konstytucyjnych, ich konstytucyjnych praw trafić za kraty. Albo być świadkiem koronnym i wskazać tych, którzy zmusili go do tego, prośbą lub groźbą, ale go zmusili i tamtych wsadzić. Nie ma, nie ma, nie ma innej drogi. Więc Facebook się zmienia. Widzę, co się dzieje, tą panikę i ta panika się chyba rozszerza. Już Unia chce zamykać dostęp do internetu dla Europejczyków, bo przecież to koniec świata się zbliża. Teraz będą oligarchowie. No nie ci oligarchowie, przecież nie Soros, nie, nie Ringier, Axel Springer, inni tam, tylko no właśnie, trochę normalności oni już tam, kurde, kociokwiku dostają, tym bardziej, że jak czytamy, Tusk panicznie boi się, żeby nie zainteresował się nim Elon Musk, tak jak zainteresował się brytyjskim premierem Starmerem. Więc jakby powiedzieć, tam Sanchez chyba szuka sojuszników do walki z X-em, no myślę, że Tusk będzie w pierwszej linii <laughs> się ustawiał. Tymczasem już na, na poletku krajowym mamy Ministerstwo Cyfryzacji chce, żeby prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej wykazał, wy, wydawał nakazy blokowania treści w internecie. I uwaga, decyzje te mają być stosowane bez udziału sądu. Przepis dodano już po konsultacjach społecznych, a decyzję będzie można zaskarżyć do sądu. A osoby publikujące treści dowiedzą się o ich usunięciu dopiero po fakcie. Nie wiem, moim zdaniem e, zadamy sobie dużo trudu, żeby utrudnić życie Polakom, a skończy się tak, że tak również później nasi lokalsi będą mówić, że w jakich to ich wpuszczono kanał i oni cenzurowali tych ludzi, te treści, a dzisiaj wszystko muszą zmienić, że źli ludzie jacyś mi kazali, źli. Nie, nie, nie. Mam nadzieję, że u nas też się dobiorą do dupy tym wszystkim, którzy dzisiaj będą chcieli próbować wprowadzać ograniczenia jakiejś wolności wypowiedzi w internecie czy gdziekolwiek indziej. Przeżyliśmy komunę jedną, tej również się nie damy, na pochybel im wszystkim czerwonym pająkom. To wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie na tych śliskich drogach i do usłyszenia. Cześć!